Witam moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnej części naszych szachowych zmagań. Dzisiaj kolejna partia, taka trochę dawniejsza. Ponownie mamy ranking 2100. Mój przeciwnik to mistrz FIDE z Brazylii, Kaua Marquez. Bardzo młody chłopak, tam nie wiem, 17, 18, 19 lat, coś takiego, więc już jest mistrzem FIDE, więc jak najbardziej szacunek. Zagraliśmy partię blitzową na 3 minuty bez dodawania, jeśli dobrze widzę. Chyba tak. Tutaj sprawdzę błędy. Tu. O, tu kliknę to przez analizę, żeby było bardziej przystępnie. No dobra, no i lecimy. Już wiecie, co zostało zagrane. Zostało zagrane, moi drodzy Państwo, Sicilian Defense Closed Traditional Line Knight F3, czyli coś, co tak to trochę zamienione posunięcia względem tej partii z Lile Koridze, przepraszam, Koridze. I dlatego właśnie, dlatego cenię sobie ten debiut, że jest bardzo dużo takich niby podobnych linii, a jednak no to jest taki, pamiętajcie, jeśli gracie czarnymi z przeciwnikiem, który gra coś takiego i wychodzi skoczkiem tutaj, no to już najprawdopodobniej zaraz będzie szło F5, F4. Późniejszym tu, późniejszym tu. Moment. Tu, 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 tu i zabijamy króla i jest już po was. Zatem uważajcie. No właśnie, tutaj w ogóle jakieś ten skoczka, wskoczyłem skoczkiem. Powiecie dlaczego? No przecież miałeś biec pionami, chłopie, co się z tobą wydarzyło? To jest takie bardzo podobne do obrony królewsko-indyjskiej. To jest taka, tak dla mnie, tak sam bardzo dużo grałem obronę królewsko-indyjską w dawnych czasach. No i też, czy na przykład partię katalońską białymi. No i te struktury z gońcem przed króla, takim fianchetto w roszadzie. Zawsze mi się podobały, zawsze lubiłem coś takiego. No i też kiedy czasem są jakieś głupie debiuty, w których nie mam tego, no to tak niby gram, niby jest spoko, no bo przecież się liczy, ale no i tak stara maniera do tego gońca tutaj i do tych starych planów królewsko-indyjskich pozostała. Co powinien zagrać? Powinien zabić? Może powinien zabić, ale cóż ja mogę powiedzieć? Po zabiciu biały ma otwartą drogę do po prostu marszu i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i po prostu szachowania i matowania. Co prawda oddajemy centrum, żeby nie było. Po tym ruchu tutaj tak, no ale no gramy G4, no i nasz marsz pionami. Tego się nie boimy, gramy H4 i po prostu tutaj on się cofnie. Możemy zagrać na przykład F. Też wygląda spoko. Zagra tak, my zagramy tak. Chociaż nie tak, bo pionek nam poleci. No tak, no to będzie trzeba zagrać tak. Co on zagra gońcem tu, no to my teraz zabijemy. Pyk, pyk. Nie może zagrać koniem tu, bo my zagramy wtedy F. Ale to są takie wolne plany. Co on nam zagrał teraz? Zagrał nam, cofnął. Jeny. Pamiętajcie, moi drodzy, kocham was ogółem, naprawdę. Nie, no nie kocham, no ale no nie jesteście mi obojętni jako moi widzowie. A zatem pamiętajcie, macie rozwiniętą figurę, w sensie w tym wypadku kuce. Nie cofajcie ich nie wiadomo gdzie, gdzieś do tyłu w ogóle. Na przykład gdybyście mieli tego kuca i wpadli na genialny plan, typu wieża tu, goniec tu i kuc tu, no to tylko marnujecie czas tak naprawdę. Wieża tutaj po F5, które i tak zagracie, a właściwie powinniście zagrać, stoi dobrze. Goniec tutaj, ten goniec jest wkurzający, więc ten plan tutaj byłby w miarę ok, gdybym zamiast koniem tu poszedł gońcem tu. I teraz gdyby się pozbył tego swojego konia właśnie o, na przykład tutaj, albo nawet jakby cofnął.
Bo to właśnie to jest taka strategiczna, fajna idea. Mianowicie porównajmy gońce. Ten goniec jest dobrym gońcem, moim dobrym gońcem. Zapytacie się czemu? Ponieważ pionki centralne są ustawione na białych polach. Zatem ten goniec porusza się na czarnych i one mu wcale nie przeszkadzają, te pionki. Zatem to jest mój dobry goniec. Moim złym gońcem natomiast jest ten, ponieważ centralne pionki są na polach tego samego koloru, po których on biega. Zatem one już go blokują. Zatem ten goniec jest moim słabym. Z drugiej strony, na przykładzie czarnych, ten goniec jest ich dobrym gońcem, a nawet już można powiedzieć, że w tej pozycji jest całkiem spoko rozwinięty. Zwróćcie uwagę, goniec na C8, który nie wykonuje ruchu, przy takiej strukturze pionów jest rozwiniętą figurą. On atakuje 3/4 planszy, moi drodzy. To jest super. Dodatkowo pionki są na czarnych polach, więc go w ogóle nie blokują. Zatem jest spoko. Ten goniec z kolei jest do bani, ponieważ pionki go blokują. Zatem wymiana tego gońca za tego gońca faworyzuje czarnych. Więc w tym wypadku, gdybym odszedł gońcem, to po prostu tracę piona. A jeśli bym wymienił, to czarne są spoko. Czarne są jak najbardziej zadowolone z takiego przebiegu sytuacji. No powiecie, że zabić, chociaż no zabicie królową takie... No właśnie, no niestety, no trzeba tym koniem. Ja wiem co mówiłem, no ale w tym wypadku trzeba koniem, no bo te konie tutaj, one będą zbyt aktywne na tych dwóch polach. Dobra, no bo już odeszliśmy. Odeszliśmy z tematu, koń poszedł, ten się cofnął. No to już właśnie, cofając się, oddał nam to pole, więc no już koń wchodzi. Wieża tutaj, no zapytuję się, czemu on zagrał tą wieżą tutaj. Czy chciał dodatkowo bronić gońca, którego i tak przecież nie wymienię, bo pamiętajcie, jeśli coś jest słabą figurą, ten goniec jest do bani, a te konie są kosmiczne, one są na słabych polach w obozie czarnego.
Nie opłaca się, nigdy się wam nie będzie opłacić, chyba że będziecie jakąś fajną kombinację widzieć, żeby wymieniać takiego jednego konia za takiego gońca. No, myślałby kto za tego gońca, no bo to jest jego dobry goniec. Więc jeśli by się pozycja otworzyła, no to ten nasz będzie masakrycznie aktywny. W ogóle to jest 10. ruch, a partia ma 30, więc no będę się trochę streszczał. W ogóle co ja zagrałem? Skoczek D bije E7. A, no właśnie, no bo to jest kombinacja. Pionek. Widzicie? Po prostu pozbyłem się obrońcy tego piona i zabrałem sobie piona. I nasz przeciwnik, i teraz on widzi, że ten ruch wieżą był totalnie bez sensu, no bo koń go atakuje. No i musi coś z tym zrobić. I ucieka, stracił tempo. No i my teraz mamy tempo, możemy coś przyatakować. Czy mamy się martwić o tego naszego konia, który jest sam w obozie przeciwnika? No wydaje mi się, że nie, no bo spokojnie może na przykład tutaj, może tutaj. Szachów żadnych nie możemy dostać, więc no ten koń jest względnie bezpieczny, więc rozwijamy nasz atak. Klasyczny plan, posunięcie F4. Wymienił, no nie wiem, czy ta wymiana była spoko. Tutaj właśnie po wymianie tego piona ja zwykle mam dylemat. Lubię zabić pionkiem. Wiem, że powinno się bić gońcem. Niemniej, no właśnie, wyprowadzając i w ogóle. A po pionku dostajemy F5 najprawdopodobniej. Czy się mylę? No, w tym wypadku nie, bo idzie E5. Ale po tym i po zabiciu pozycja jest już spoko dla czarnego. Więc właśnie, no jeśli macie jakieś takie naprawdę podejrzane pozycje, próbujcie szczęścia, może się uda. <laughs> Koń tutaj, no ale nasz koń już jest super fajnie broniony. Co my tu mogliśmy zagrać? Pozycyjnie zabiłem figurę. Ten goniec był o tyle wkurzający, że wpływał na nasze pole G4 wraz z tym koniem i to już mi się nie podobało. Ewentualnie mogłem spróbować tutaj zagrać H3, którego nie ma w liniach. No, jest spoko, ponieważ H3 wpływa na pole. No niemniej teraz no goniec E6 na przykład.
Oczywiście bicie tutaj takie nie za bardzo. Wracam, zabiję nam tego. Nie może nam zabić tego? A czemu? A, może. Spoko, nic tutaj się mu wielkiego nie dzieje. No dobra. Zabiliśmy. No i C3. C3 także jest bardzo fajnym, pożytecznym ruchem, ponieważ plan jest prosty. Na przykład, albo tutaj. Tak już bez tych żartów, bo tutaj też mam nadzieję, że macie jakieś poczucie humoru. To są tylko takie głupie żarty. No lala, ulala, puf puf. No to tutaj należałoby, no, hetman E2, królowa E2, przepraszam. Jak najbardziej spoko. To znaczy to są znaki zapytania, dlatego że pierwsza linia ma 2,13, a druga linia ma 2,0, czy tam, o, tyle. I dlatego to jest znak zapytania, nie, to jest bez sensu. No, tutaj spoko wieżą zagrał, my wiążemy. Wow, no te gońce teraz tutaj. I to jest właśnie wyższość gońca nad skoczkiem. Ta pozycja jest taka półotwarta. I w półotwartych, no to to jest taki walka o strefę wpływów, no bo w otwartych pozycjach gońce są zawsze lepsze od skoczków, chyba że akurat jakieś widełki pójdą. W zamkniętych pozycjach goniec nie ma szans z koniem, chyba że go jakoś złapie, związanie pójdzie. A w półotwartych, no to zwykle zależy od pozycji. Tutaj tak naprawdę nie wiemy, jak to się potoczy, która z tych figur będzie lepsza. Wszystko zależy od tego, jak je będziemy ustawiać. No i w tym wypadku te gońce wyglądają jak najbardziej spoko, a jeszcze to słabe pole. Zagrałem E5, wow, i to było najlepsze posunięcie, tylko że nie widzę idei teraz. E5, czemu ja zagrałem to E5? Wydaje mi się, że dlatego, żeby nie pchnął piona na F tego, żeby nie przysłonił nam przekątnej. Zobaczymy, jeśli zagram jakiś inny ruch. Albo też po prostu, żeby on nie wskoczył skoczkiem na E5. Ha, bardzo fajnie zagrane. Wow, atakują nam piona potrójnie, a jest broniony tylko pojedynczo.
Dlatego, że no teraz jakość zginie. Właśnie. Wieża zginęła. Co tu można zagrać, moi drodzy państwo? Co byście zagrali? Ja bym pchnął piona. 6. No. Nawet nie patrzę na tę linię w tym momencie. Wow. Okej, czy nie można po prostu zabić? Właśnie, on zabił. No i zagram gońcem tutaj. Ha. A, to jest fajne. Nawet robić takie zadanka. No tak, no koniec za darmo w tym momencie. Nie wziął? <laughs> O jen. <laughs> No oczywiście, że koniec za darmo. Nie może zabić, bo jest związany. No widzicie, no ale to pewnie już było pod presją czasu, wiecie? Bo to już zaraz sprawdzimy, ile tam czasu mi zostało. To nie to. No, nie pod taką presją. Miałem półtorej minuty. Nasz przeciwnik miał 40 sekund. No ale to wiadomo, no to jest zawsze blitz. Gra błędów. No, broni. Cały czas broni. Ja bym właśnie zagrał tą wieżą tutaj. Wieża A na E. Dokładnie. Dobry ruch to C4. Bardzo fajnie pomyślane. Wziąłem, nie może przecież zabić, no bo zginie mu wieża. Tutaj z szachem zagrałem tak, odszedł. No i właśnie, odszedł tym, no i program pokazuje mata w 6. Wieża bije konia. Oczywiście, jeśli by pobił niefortunnie. No właśnie, można po prostu dać szacha. Zatem po tym zagrał wieżą, no i dostaję mata w jednym, bo wieża jest związana. Bo wieża jest związana. No dobrze, moi drodzy, to byłoby na tyle. Pamiętajcie tą złotą moją radę. Mianowicie, kiedy gracie z utytułowanym graczem, jakimś mistrzem FIDE czy wyżej, nawet jeśli ma tylko tam 50 punktów rankingowych więcej od was. Obecnie ten zawodnik ma 2455, bo to jest jego stary ranking ten.
Więc no całkiem spoko. <laughs> No właśnie, zawsze róbcie tak, żeby miało jak najtrudniej. I on wcześniej czy później. Pamiętajcie, to są ludzie. Ci lepsi gracze od was są ludźmi. Oni na pewno popełnią jakiś błąd. Jeśli nie w tej grze nawet, no to w jakiejś innej. Więc po prostu dajcie im szansę i nie podstawiajcie figur, bo na tym najniższym poziomie mnie bawi to, bo też jestem na paru grupach szachowych na Facebooku na przykład i bardzo często tam czytam komentarze po prostu ludzi na takich niższych rankingach. No i bardzo często się pytają, jaką książkę polecasz. To nie jest to, moi drodzy. Jedyne, co musicie wiedzieć, żeby grać tak na poziomie do 1000, 1400 może, to jest taka granica złota, żeby mieć to 1400 na takim chess.comie, to nie podstawiajcie figur. Jeśli nie będziecie tego robić, to będziecie mieli gigantyczną przewagę nad masą innych graczy, którzy podstawiają. No i właśnie to był taki wykres. Widziałem kiedyś taki wykres przedstawiający przewagę na bardzo niskim poziomie, takim właśnie do 1000. No i właśnie jest góra, dół, góra, dół, przewaga czarnego, przewaga białego, przewaga czarnego, przewaga białego. No i tak w kółko. No zobaczmy tutaj, jak to wyglądało z tym mistrzem FIDE. No mistrz FIDE się nie popisał. Ja miałem 89,6. No, jakieś takie ludzkie rzeczy. Ale to wyglądało tak. No tutaj troszeczkę jakieś niedokładności według programu. No ale jak już weszło tutaj, to już. No i właśnie o to chodzi, żeby nie wypuszczać tej wygranej. Żeby po prostu z każdym krokiem powiększać ją, powiększać swoją przewagę. I tego wam wszystkim gorąco życzę. No i oczywiście zdrowia, moi drodzy, w tych nienormalnych czasach. Trzymajcie się, cześć.